Uwaga! Materiał wideo, który za moment obejrzysz, stanowi zapis wydarzeń mających miejsce wewnątrz wirtualnego świata. Nie został on poddany prawie żadnej edycji, a jego surowości dorównuje jedynie poziom wulgarności. Wszystkie przedstawione wydarzenia i interakcje między bohaterami, w tym dialogi, stanowią element scenariusza, a osoby biorące w nich udział są aktorami. Aktorami amatorami. W zasadzie bardziej amatorami niż aktorami.
Здравствуйте, товарищи! Сегодня награбление банка.
<laughs> To,
Вместе со мной прибыли Тартак, Сэр Майк, Матью i ja, Kubar.
może być problem w komunikacji w takim razie.
Ej, nie, czekajcie, ja muszę przełączyć, przełączyć język na polski, bo... Ja...
<laughs>
Dajcie nam Wojtka.
Chociaż nie, no to, to chyba jest trochę rasistowskie, nie? Że skoro napadamy na bank, zaczynamy ten, nie, nie w naszym języku. Ale dobrze, przywitajmy się ponownie.
Zwłaszcza
Remember, no Russian.
Witajcie wszyscy w kolejnym Coopcaście. Dzisiaj zrobimy sobie wyciąg z banku. Pokażemy wam, jak się wyciąga gotówkę. Z...
błyskawiczny.
Tak, <laughs> szybciej nie stojąc w kolejce.
Z, połączony z likwidacją konta.
Ten sposób będzie działał na różne inne lokacje, jak poczta, Biedronka, Żabka i tak dalej, i tak dalej. A z nami są dzisiaj, bo jesteśmy w czwórkę, co się nie zdarza często, więc przedstawmy się ładnie.
Właśnie, ja jestem.
Jest Sir Mike.
Od lewo.
Sir Mike, jest, jesteś czarny. Nie, nie chcę nic.
Jak czarny?
<laughs> Jesteś czarny jak... jak...
Jak, jak każdy rodowity Rosjanin.
Tak jest.
Jak Denzel Washington.
Jest z nami Maciu z Poligami.
Tak, jestem.
Ale, ale tylko dlatego, że trzeba czwartego do noszenia torby.
Jak, jak wyglądam?
<laughs>
Jak wyglądam?
Masz, masz,
Jak kloców szesnaście.
Jesteś Meksykaninem.
masz brodę, to masz plus jeden.
O.
I jest y, Tartak.
Jestem.
Dobra, Tartak ma pięćdziesiąt pierwszy level, więc on jest dzisiaj mastermindem i jemu oddaję głos.
W ciężkiej zbroi.
Będzie mówił nam, co mamy robić, bo to jest nasz pierwszy kontakt, przynajmniej mój i Majka z tą grą. Maciu z Tartakiem pograli już, więc będą prowadzili nas za rączkę.
Dobra, to yy, kwestia jest taka, że oczywiście rozchodzi się o napad na bank i misja jest taka, żeby yy, dostać się do skarbca i przeszukać skrytki, które są w, ska- które są w skarbcu. Skrytki będziemy otwierać na chybił trafił, więc to na, na co trafimy i ile uda się ich otworzyć, to tak wysoki będzie nasz łup.
Awesome.
Skarbiec, tak, skarbiec jest oczywiście w tym, w tym ceglanym banku, w tym ceglanym budynku po drugiej stronie ulicy. Ja i Maciu niestety nie możemy do niego wejść, bo jesteśmy ubrani tak, że jak tylko wejdziemy, to włączy się alarm.
Mhm.
Ważna...
Ale rozumiem, że tutaj jak stoimy po przeciwnej stronie ulicy, to nikt nawet podejrzeń nie ma, tak?
To znaczy ktoś może mnie albo Macia zauważyć i będzie to podejrzane, ale póki nie jest to osoba uzbrojona, to raczej nic się nie powinno stać. Ważna uwaga to taka, że dopóki nie mamy masek na twarzy, to możemy się, możemy jedynie spacerować, a wy możecie wejść do banku i się po nim, się w nim rozejrzeć.
Dobra.
Nie możemy skakać, biegać, nic nosić, ani używać żadnych elementów, dopóki nie mamy masek na twarzy.
Okej.
W środku w banku jest ten skarbiec, który nas interesuje. Drzwi do skarbca są na tyle duże, że nie da rady ich przewiercić tymi wiertłami, które mamy ze sobą.
W związku z czym tam na parkingu, jak widzicie, jest y, ciężar, zaparkowana ciężarówka.
Ej, Tartak, sorry, że ci przerwę, ale Kubar, może jednak rusz tyłek do tego banku, skoro możesz wejść, żeby nie było tak, że stoimy tutaj przez cały filmik.
No.
A, okej. No ja jestem, y, robię włamywacz kamerzysta, więc chciałbym mieć ma...
Dobra, okej.
Tar Tartak, kontynuuj.
To ja będę robił yy, tak, nar- narracja wy sobie obejrzycie. Do banku trzeba wejść od frontu, a nie od tyłu, bo wchodzenie od tyłu już jest podejrzane.
Okej.
A, a je...
A, czyli zjebaliście.
Znaczy samo to, że wchodzenie z Mike'iem, który jest czarny, to już będzie podejrzane. Bo ja rozumiem, że jestem biały, tak?
O! Tak, ale zanim pójdziecie, to
A jesteś biały, łysy i głupi.
Rasizm.
<laughs> tu od strony parkingu, gdzie byliście przed chwilą, jest jedno wejście, drugie wejście jest po drugiej stronie budynku. Obydwa będą dość ważne.
Mhm.
Dobra, powiecie, jak wejdziecie do głównej sali.
Rozumiem.
Jestem w banku.
Jestem za bank.
Okej. Ja z, ja z Maciem będziemy wchodzić od głównej sali po to, żeby przytrzymać cywilów w środku, jak tylko gówno uderzy w wiatrak.
Okej.
Cywile są nam...
A kto ma gówno?
Jeszcze raz powtórz.
Kto ma gówno?
<laughs>
Ja mam wiatrak.
Znaczy, proszę tylko, tylko, tylko poważne pytania.
Dobrze, przepraszam.
Yy, cywile są nam potrzebni do tego, żeby ewentualnie, gdyby któregoś z was złapała policja, to potem...
Co jest?
O,
Ale czemu on mnie zauważył?
bo jesteś czarny, no ile razy mam ci mówić?
No mówiłem wam, mówiłem, to nie, śmiali się.
Już go skuli, kawa.
Ale przecież nic nie robiłem, ja tu tylko stałem, ej!
Dobra, panowie, na pełnej kurwie.
Dobra, Majka już...
<laughs>
<laughs> Dobra, wbiegamy do banku.
Ja nic nie robiłem! Ja nie chcę spędzić całego co-op castu w kajdankach.
Idź z Mike'iem do banku, nie.
Dobra, Maciu, po, po, pobiegniesz po wiertło na zaplecze?
Wiesz co, chwilę, ja na razie to ich skuwam.
Dobra, okej. Okay. Powinniście mieć ze sobą kilka plastikowych tych kajdanek, żeby ich skuć, także jeżeli przeciwnik leży na ziemi, to czy N P C, to możecie go skuć. Wcześniej trzeba go sprowadzić na ziemię prawym bam, bumperem.
Teraz sobie założę maskę.
Ja nie, ja nie mogę wiązać.
A ty jeszcze nie masz maski.
Nie mogę wiązać.
Mam strzelać do tego strażnika?
Jestem za szybki na wiązanie.
Strażnika tak. Strażnika może strzelać.
Dobrze.
Dobra, Maciu poszedł po, po, po wiertło, a my, a my poszukamy desek. Idźcie z Majkiem do góry, zobaczyć, czy na dachu nie leżą jakieś deski.
Okej.
Deski. A po co deski?
Nie wiem.
Żeby zabić okna.
Do, za, do zabarykadowania okien.
O fuck.
Deski, deski, deski. Jak wyglądają deski?
No jak deski.
Jak, dokładnie jak deski.
Okej.
Nie chcę was martwić, ale już są gliniarze.
Co to znaczy dla nas?
No my nawet nie zaczęliśmy wiercić, a wiercenie potrwa cztery minuty, więc będzie problem.
Aha.
Dobra, idę z wiertłem, idę z wiertłem.
Deski, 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 deski.
Okej. Jak nie ma, to nie ma, no cóż.
Zabiłem, zabiłem policjanta.
No nie ma, no.
Właśnie sobie dożywocie załatwiłem.
Dobra, to ma- możecie wrócić do środka. Ma...
Nie widzę desek.
Dobra, to chodźcie zobaczyć, bo Maciu właśnie rozłożył wiertło. Zobaczycie, gdzie...
Chodźcie zobaczyć moje wiertło.
Ach.
Jak to zabrzmi?
Lecę, lecę, nawet biegnę.
Zabrzmiało chyba tak jak...
Uuu!
Patrz jak się iskrzy, patrz jak się iskrzy.
Ja myślałem, że to będzie taki Black and Decker mały na baterii, a to widzę, że...
Nie, nie. I teraz problem polega na tym,
Nie.
Możesz w mordę.
że polega na tym, że wiertło się będzie zacinało co chwilę i trzeba będzie je zre, zre, zrestartować.
No. Kiedy oni wejdą do banku?
To rozumiem, że ja jestem papierem i będę to robił.
Jak tylko im pozwolimy, bo już przyjechali i stoją przed bankiem, a, pra, a prawdziwy napad się zacznie, jak poinformuję cię o tym głos w, w słuchawce. Będą wchodzić od frontu. Już, już.
Nie, już wchodzą od góry i wchodzą od, od biur.
Dobra.
Od góry wchodzą?
Od,
Bo, bo tu ich mam, tak. Tam, gdzie szukaliście desek.
Okej.
To idziemy w takim razie.
Ale nie wszyscy, nie wszyscy.
odbiór jest...
Niech ktoś zostanie na dole.
No dobra, ja jestem przy tym wiertle, jakby co.
Ja...
Ale jak oni się na górę dostali?
No.
Oni włażą po ścianach albo śmigłowiec ich tam.
Ale nie, Kubar, Kubar, tam, tamtych już ściągnąłem.
Okej, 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 okej.
Chodź tu, chodź tu lepiej do głównej sali, bo, bo mi to przez okno.
Ja jestem, jestem rookie, więc ja nie... Potrzebuję poleceń.
Ja też.
Mike, jeżeli drzwi nie są potrzebne do otwarcia, żebyśmy się gdzieś dostali, to zostawię je zamk- zamknięte. Bo nie mo- Niestety nie.
Te główne można ten?
Chyba policja wkradła.
Myślisz?
O, gazeta jest.
No ja tutaj od lewej strony od biur mam strzelaninę, ale taką dosyć lekką. Ale kurde, weszli, weszli.
Idę do, idę do ciebie.
Taką dosyć lekką.
Ale kurde, weszli, weszli.
O, nie, nie, spokojnie.
Dobra, to ja...
Tam kto ma apteczkę, niech rzuci na koło, koło wiertła.
Yy, apteczkę rzucam w pokoju yy, ten.
A jak się rzuca?
Cześć.
Czy ja mogę coś rzucić już, Maja?
Lewy bumper.
Lewy bumper. Możesz, musisz wskazać, choć jeżeli chcesz rzucić amunicję, to proszę cię rzuć amunicję tutaj na ksero, na kserokopiarce. Mike, możesz się wiertłem zająć?
Yy, czekaj, bo strzelają do.
<laughs> Mike, możesz odpalić moje wiertło?
Już?
<laughs>
Ojej.
Paliłem.
Panowie, bo tu wchodzą, ja mam na czerwono już ekran.
Dobra, jestem.
Dobra, żyję.
Apteczka jest w środku.
Jakiś achievement powinien być dla Rukiego.
Nie mogę nic... Aim at valid surface. Jaka to jest valid surface? Nie, nie wiem, co to jest.
Podłoga, podłoga.
Ale cho- chodź, pokażę ci, gdzie rozłożyć amunicję.
Tutaj niechcący położyłem.
Zabiłem kogoś. Zabiłem kogoś.
Dobra, jest. Byle nie, byle nie cywilów i nie zakładników, bo za to raz, że jest mniej kasy, a dwa, potem nie mamy kogo wymienić.
Au, coś nie... Coś... Weszli! Koło tego są.
A co ty chcesz? A!
Słyszę, słyszę twoje przycinki.
Koło świ świdera. Ty, ja mam większy...
Dobra, to...
Ja mam... Ja myślałem, że mam tylko klamkę, ja mam karabin maszynowy. Czemu nie mówisz, że mam karabin?
Nie no.
<laughs>
Wiesz, myśleliśmy, że, że trochę kumasz.
Ła.
Ej, jestem. Nie chcę zginąć na pierwszej akcji. <laughs> Nie.
Nie, ale dobrze, dobrze, że siatka po prawej stronie jest otwarta. Nie trzeba będzie się przy nią przybijać.
Pod warunkiem, że, że, że samochód przyjedzie z tej strony.
Że będzie, że będzie sprawa. I już weszli, weszli od tyłu. Od, uwalniają zakładników.
Idę do ciebie.
Jakich zakładników? Gdzie tu są zakładniki?
Mieliśmy zakładników jakichś?
Tak, zakuliśmy ich.
Do tego, tego co zabiłem?
Skuliśmy ich.
<laughs> Zabity zakładnik liczy się podwójnie. <laughs>
Drilling in progress. sto osiemdziesiąt pięć sekund jeszcze zostało.
O Jezus.
Jedziemy.
You are hurt.
Dobrze.
Take a cover.
Patrz na moje wiertło, patrz.
Panowie, na parkingu z tyłu deski znalazłem.
Oj, czekajcie, bo tutaj już koledzy przyszli. Ale
Ach.
Ale nie, ale, ale póki co to słabo, bo nawet nie rzucają jakichś dymów ani nic, więc luzik.
sadzę headshoty. Dym.
Jebieć. No pagady!
O! Sorry.
W kwestii informacyjnej apteczka leczy was do stu procent bez względu na to, jaki macie ubytek, więc nie warto jej używać, jeżeli macie wciąż na przykład po, połowę życia.
Okej.
Ja nie wiem, gdzie mam życie moje w ogóle, ale spoko.
Zielone kółko.
Na dole po prawym, do, w prawym dolnym rogu.
A, okej.
rogu.
Od frontu.
Objective reminder, drilling to the vault. W razie gdybyśmy zapomnieli.
<laughs> Gdybyś, gdybyś zapomniał, po co wstałeś dzisiaj rano.
E.
Oj, oj.
Chyba że to była, wiesz, bardzo, bardzo spontaniczna de- de- decyzja.
Dobra, gdzie jest amunicja? A, dobra, widzę.
Amunicja jest...
O kurde, walą do mnie, walą do mnie tu, niech mnie ktoś pokryje.
Tutaj leży przy wiertle jedna.
Idę.
W sensie,
W jakim sensie
Kryłem.
dobra, Mike, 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 Mike jest bliżej.
pokryje? Pokryć swoim wiertłem?
Nie, no, na wiertło to jest inne.
Yy, Mike jest Mike jest odpowiedzialny za wiertło.
Jeszcze dwie minuty i będzie wiertło.
To jest najgorsza akcja SWAT-u, jaką w życiu widziałem.
O, opie, opiekuj się moim wiertłem.
Oni wchodzą...
To jest na, najgorszy napad i więc to może być <laughs> najgorsza akcja SWAT-u.
Też, okej. Gdzie jest apteczka? To jest apteczka?
Apteczka jest ta, co na, na komodzie
Tutaj jest...
O, wiertło się za- zepsuło się.
leży.
Nie mogę, nie mogę podnieść apteczki.
Ja na niej stoję.
Bo to nie jest apteczka.
Prawy, prawy bumper, prawy bumper.
Dobra, to nie jest apteczka, to jest nasza torba z wiertłami.
Jeżeli...
A gdzie jest apteczka?
Podejdź, podejdź do mnie, to ci pokażę, gdzie jest apteczka.
Ale...
Je widać, je widać nawet przez ściany.
A, a, a okej. Muszę się patrznąć.
Jezu, co to się dzieje? Coś strzela do mnie.
O, fuck, snajperzy przyszli. Dobra, zaczęło się robić gorąco.
Snajperzy są niegroźni. Mike wie, że możesz przełączyć na, na karabin, nie?
Snajperzy są niegroźni. To są ostatnie sławne słowa, tak?
Mogę, wiem.
<laughs>
Karabin.
Nie, panowie, trzeba, trzeba, trzeba pilnować już.
Uwaga!
Tutaj znowu czterech podeszło do tych drzwi.
Gaz, gaz.
Mike, Mike, pójdziesz Maciowi pomóc z tyłu?
Co znaczy gaz? Mam dodać gaz?
Właśnie Mike, do mnie, do, do mnie.
No jestem.
Tymi sługą.
Dobra.
Na razie czysto.
Wyjrzę.
Coś wam pomóc tu?
Jeszcze coś idzie, ale dobra, luzik.
Nie.
Chyba to... A, jeszcze.
Stał, stał, stał!
Gdybyście chcieli wyjść z tyłu na parking, to uwaga, bo gaz jest w korytarzu.
Teraz stał.
czterdzieści pięć sekund.
<laughs> A co, fasolkę jadłeś?
A, te żarty. <laughs>
<laughs>
Oj, wchodzą głównym wejściem!
Co znaczy głównym wejściem wchodzą?
W sensie od frontu weszli w trzech.
Idziemy, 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 idziemy. Tam, gdzie są kasy.
Fuck, amunicja.
Strzelaj!
No strzelam, strzelam.
Skądś do mnie walą, nie wiem.
dwadzieścia trzy sekundy.
A co po tym, jak to się wywierci?
Potem to się zaczyna, bo się może okazać, że są drugie drzwi z tyłu.
No, to się zaczyna dopiero.
Oh my god. Mam nadzieję, że...
Uwaga, idzie gość z tarczą.
Co to znaczy?
Ze?
To znaczy, że trzeba go zabić.
Chyba musimy go załatwić.
Dzięki, Mike.
Już przeszedł?
Tak,
Tak.
Tak, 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 tak.
Mike, Mike go zdjął.
Dwie sekundy.
Dobra, ale teraz tak, czy jest w środku następna krata?
Nie, jest otwarte.
Nie ma. To Mike i Maciu, mogę cię prosić, otwierajcie sk- skrytki, bo jak, jak Kubar będzie kręcił przez trzy, trzy minuty same skrytki, to film będzie, że tak powiem, nudny.
Otwieram pierwszą. Otwieram numerek A, w sensie literkę.
Good thinking. Oj, tak, tak nie widzę cię w dymie ten.
Rozumiem, że tu trzeba z pick the lock zrobić normalnie, tak?
Tak jest.
Tak, tak, tak. No to trochę trwa.
Pick the lock.
Mam nadzieję, że będzie coś fajnego w niej.
Ja wczoraj znalazłem nadgryzionego tosta z serem, więc Kubar...
Nice!
<laughs>
Nie mów, że go tu zostawiłeś.
Nie, zjadłem.
Ja bym też spróbował. Come on, to w skrytce musiał być...
Ej, tu nic nie ma.
No trzeba następny otwierać.
To może tak być, że nic nie będzie?
Tak.
Kto wybrał ten bank?
<laughs> Wojtek, chodź tutaj na salę do mnie.
Idę, idę. Ja jestem tak krążę między drzwiami.
Chodź, bo mi się, pakują mi się od, od biurek.
Jestem z tobą.
Wow, tysiąc pięćset, dalej jedziemy.
No to ja mam, ja mam drugą skrytkę pustą.
<laughs> Gość z tarczą.
Gdzie?
Chodź, chodź do mnie, proszę cię. Musimy go sposobem zrobić.
Ale gdzie on?
Rozumiem, że jakbym był zajebistszy, to bym mógł szybciej otworzyć te skrzynki.
Mhm.
Skrytki.
Padłem.
Ja też.
O kurwa. To Maciu znaczy, że, musi, że musimy do nich iść.
Dobra, ja do nich pójdę. Ja, ja do nich pójdę.
O, trzy i pół kafla. Następna szafeczka.
Ja chyba padłem na dobre. Chwilę do nich strzelałem, ale...
Nie. Jeszcze nie.
Dobra, tartak podniesiony. piętnaście sekund zdążysz do nich?
Tak.
Jestem, no tartaka tak już podniosłem, to też tylko wyczyścić i już.
Ale Kubar
Spokojnie,
Och,
zaraz padnie.
podnoszę.
pomagają mi.
Nie, nie, już, już go, już go we dwójkę bierzemy. <laughs>
O!
<laughs> Na dwa, na dwa wiertła.
Żarty z wietłem.
<laughs> Na dwa wiertła.
No dwie strzykawki.
Znalazłem, znalazłem jakieś listy miłosne, to chyba Maciu ty zostawiłeś.
To oddaj mi i nie czytaj.
Jeżeli, jeżeli nie są Miłosza, to nie mają war- wartości żadnej. Odłóż.
Kochana Olivia Munn.
O, a.
Dobra, czy ktoś jeszcze ma apteczkę, ten, zapas amunicji?
Tak.
To, ro...
Ja mam zapas amunicji.
to niech ktoś, ro...
Następnie trzy i pół klocka.
niech ktoś rozłoży w sejfie.
Rozkładam w sejfie.
Gdzie jest amunicja?
Dziękuję.
Aha.
Proszę.
Jak się rozkłada amunicję?
Lewy bumper.
A to ja chyba nie mogę, co? Jak jestem inżynier, czy mogę?
Ale mi tu to... Chyba nie możesz, bo to ma ten...
Ty masz, ty masz miny, które, które mogły się nam przydać wcześniej.
Ten forcer.
<laughs>
Czemu mi nie, nie rozkazałeś, no? Ty tu jesteś dowódcą.
Bo ty byłeś, bo, bo wtedy, kiedy one były przydatne, to ty byłeś już skuty. <laughs>
<laughs> Ale ja naprawdę nie wiem, jak to się stało.
<laughs>
W pewnym momencie ktoś mnie zaczął zauważać i się szybko wycofałem i nagle mnie skuli.
Ja nie chcę, naprawdę, ja nie chcę tego mówić, bo to się nagrywa, ale no wszyscy wiemy, o co, o co poszło.
Dobra, panowie, yy, przyjechał transport, możemy jeszcze robić sk- skrytki albo już uciekać.
O, przyjechał transport.
Robimy skrytki może jeszcze.
Poczekaj, ostatnią otwieram do połowy.
Ja, ja myślę, że tej kasy z tych skrytek też tak za dużo nie wynieśliśmy, szczerze mówiąc.
Nie, nie, ale ten, zauważyliście, że właśnie się skończył ten atak, atak gliniarzy, bo w prawym, w prawym górnym rogu jest taka in, informacja, także póki się nie zacznie następny, to proponuję robić skrytki.
Tak.
To robimy. Ja zaraz wezmę tą kasę i idę do
I...
Ja nie wiem, co znaczy skończył się tak gliniarz, jak ja cały czas strzelam do którego.
domu.
Znaczy nie, no jasne, nie, nie do...
Nie, ale oni są, ale nie wchodzą do środka. To nie jest ich assault, co nie? To oni tam po prostu są dookoła.
Okej, okej. Idę, idę po apteczkę.
I żeby nie,
Jesteś sam.
żeby nie było wątpliwości. Dobra, dobra.
O, teraz zaczął się następny, widzisz? Kubar? Prawy górny róg.
Tak, widzę, bo od razu ktoś do mnie... A z tyłu są przy apteczce.
Bardzo fascynujące jest to otwieranie skrytek.
Idę. Panowie, problem polega na tym... Oj, zaraz mnie...
Że tartak zaraz padnie.
Nie, nie, spoko.
Dobra, panowie, ja sugeruję, żebyśmy się już wynosili.
Tak, ja też tak myślę.
Tylko problem polega na tym, że na drodze do wyjścia jest gaz, także musimy iść innym wyjściem. Przez, pójdziemy przez parking.
A w której...
Tędy.
Mm, dobra, ta, Mike.
Mike.
<laughs> Idę, idę, idę.
Nie bądź, nie bądź łapczywy.
Żebyś nie został z tyłu.
Dobra.
Hej, ta torba z amunicją to zniknęła już.
O, panowie, panowie. Panowie, chcesz amunicję? A nie, już nie mogę. Ale dobra, teraz i tak musimy tylko unieszkodliwić tych, którzy są na drodze i, i iść
Aj, tam są dwa snajpery.
Snajper!
strefy. A snajperzy też są do ściągnięcia.
Snajper jest... Sna... Dobrze.
Jak będę przeładowywał.
Szybko, biegiem, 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 biegiem. Nie opierdalamy się.
Biegnę.
Jak mówię, że biegiem, to biegiem.
To biegnę przy ścianie, tak jak prawdziwy.
O, to policja też biegnie. Mogę zaraz paść.
No to ruchy, ruchy.
Wpadłem na kolegów. O,
Gdzie jesteś?
Co jest? Co jest, Maciu?
Maciu? Czemu Maciu został z tyłu?
Maciu was down.
Dobra, osłaniajcie mnie, biegnę po niej.
W sensie straciliśmy Macia.
Jak z tyłu? A, okej, dobra, nieważne.
Myśmy pobiegli w ogóle w inną stronę, mistrzu.
Nie, myśmy, myśmy pobiegli w dobrą stronę. Dobra, Macia nie uratujemy, spadamy.
Jak nie uratujemy? Ty!
No Maciu, tak to jest na filmach właśnie.
<laughs> Do,
No.
<laughs>
do furgona.
Zawsze musi być ten ktoś, kto zginie.
Maciu, pobiegłeś w złą stronę, no.
Maciu. Puścimy ci Candle in the Light, ten, in the Wind na, na końcu.
Dobra, do samochodu.
Jak się, jak się wsiada do samochodu?
Maciu is in custody.
Musisz...
Co za panie.
Maciu
Okej.
Sorry, Maciu, nie dało się ciebie uratować.
Nice!
Tak, widziałem, że próbowałeś.
Dobiegłem, zobaczyłem, że pobiegłeś absolutnie w złą stronę i masz tam gangbang mały. No i sorry, no. Nie dało rady.
My się, my się, my się tak bawimy z policjantami.
Czyli co, podział jest tylko na trzy osoby, tak?
Tak, tak, na trzy, no oczywiście.
<laughs> No na trzy, no.
No, czyli co?
Nie, też zarobiłem dwadzieścia trzy kafle, więc spokojnie.
dwadzieścia trzy dolary chyba dostaniesz od tego.
No, no u nas było po osiemdziesiąt sześć, także... <laughs>
Nieźle.
No.
Podobał mi się, to był mój pierwszy napad na banki i było całkiem nieźle. Myślę, że muszę zmienić profesję.
No, świetnie było, aż mnie, jeszcze mnie, jeszcze mnie nadgarstki bolą.
<laughs> No bo dałeś się złapać.
Od, od otwierania skrytek, tak?
Do otwierania skrytek, oczywiście.
Okej.
Dałeś się złapać jak amator. No.
Dlaczego Tartak miał best accuracy sześćdziesiąt cztery procent?
Bo on strzelał tylko, tylko w siebie.
To miał najlepszy cel. <laughs>
Oni mu pokazywali, gdzie, gdzie chcą być trafieni. Tak, takiego ma skilla.
To jak na pierwszy napad całkiem nieźle, biorąc pod uwagę, że gówno uderzyło w wiatrak dużo szybciej niż się tego spodziewaliśmy. <laughs>
Ja bym powiedział, że nawet, że to gówno już leżało w wiatraku, zanim go włączyli.
Ale ja mówiłem, ja mówiłem, to się śmieję.
To co, jeden napad chyba starczy, prawda?
Starczy. Ja myślę, że starczy.
Zdecydowanie.
To co, to jeszcze tylko się pożegnamy.
No dobra. Mhm.
No nie. To cześć, Maciu.
No to pa wtedy.
<laughs>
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 Cześć, cześć Maciu.
Pa, pa.
Przyjdziemy w odwiedziny.
Pa, pa.